T V G dziewięć, Klaudiusz Wesołek. Pozdrawiam z uroczyska Zahriedie, w zasadzie z naduroczyska, bo tu jesteśmy na takim jakim bywale, no nie wiadomo przez kogo usypanym, a tutaj, tutaj jest raczej teren bardzo taki równinny, nizinny i no wszelkie takie wzgórki są podejrzane, a no ten wzgórek to wygląda bardziej na, na wał. No jakby tutaj kiedyś był jakowyś gród. No sama nazwa Zahriedie. No w starosłowiańskim mogła, mogła jeszcze oznaczać też zagrodę, ogród. No ale skąd tu, skąd tu zagroda? I no i po co, po co ten piach przywieziony byłby? Hmm. Najwyraźniej wygląda na to, że, że był tu gród. Słyszałem od ludzi, że, że, że tu, tu było grodzisko, ale no niestety na mapach, w książkach historycznych no, pi-, pisze się sporo o Klukowiczach pobliskich, że tam był gród, tam nawet archeolodzy to przekopali dość gruntownie, w Jancewiczach. Natomiast o Zahriediu, czy no ogrodzie w Zubaczach, pod Zubaczami, jeszcze, jeszcze nigdzie nie czytałem, ani nie, nie widziałem oznaczonego na mapie. No ale, ale będę, będę tam próbował szukać. No i proszę, proszę widzów o, o pomoc. A tutaj kniaź Banko na Zahriediu. Banku, chodź. Na razie.